Wszystkie konie w maszynie. Uwaga, ruszyły. Ładnie tam złapał start Anselm. W czołówce jest również Wasali, który w tej chwili obejmuje prowadzenie. Jest tam także Dexcalibur oraz Złota Wić. Ukształtowała się czołówka. Wasali na drugiej pozycji Dexcalibur, do celownika jeszcze mniej więcej 1300 metrów. Na trzeciej pozycji Złota Wić, dalej cofający się Anselm, jest tam Wasali. Stawkę zamyka Bibiana, która galopuje na ostatniej pozycji. Tam z tyłu również Antonella oraz z tyłu galopuje Lambada. Tymczasem wchodzą w ostatni zakręt. Cały czas galopuje na pierwszej pozycji Wasali, pilnujący go Dexcalibur na drugim miejscu, na trzecim przy kanacie Złota Wić, dalej Anselm, jest tam Falco, przesunął się do przodu, jest tam Deltala, za nimi galopuje Birmin, pozostałe konie z tyłu na razie są Bibiana, Lambada oraz Antonella. Przed wyjściem na prostą lekko na razie ciągle galopuje Wasali. On wyjdzie na prostą. Wasali, przy nim środkiem toru Anselm oraz Dexcalibur. Przy kanacie tam Złota Wić się przepycha do przodu. Tymczasem tutaj bardzo lekko Anselm zbliża się do czoła stawki i za chwilę obejmie prowadzenie. I Anselm obejmuje prowadzenie, tymczasem o drugie miejsce tutaj walka kilku koni. Tam jeszcze ciągle jest Złota Wić, ale tymczasem kapitalnie tam finiszuje Lambada z końca stawki. Lambada zbliża się do prowadzącego Anselma, ale Anselm ma przewagę. Do celownika jednak jeszcze ponad 100 metrów. Anselm Lambada. Anselm Lambada, walka. Lambada w tej chwili dobiera się do Anselma i wygrywa minimalnie ten wyścig. Zatem Lambada, Anselm na trzeciej pozycji Dexcalibur.